I Rosja robić chce, żeby zniszczyć Ukrainę, ta ukraińską infrastrukturę. Zakończenia wojny i zamrożenia nie w zachali. I jak w takich umowach wystojać Ukrainie? Czy może to pomóc Zachód? A jaki domaszli zadania zawdania czekają same na Ukrainę? Proce tym będziemy z naszym hostem, analityką Polskiego Instytutu Międzynarodowych Spraw, Danielem Przeligowskim. Panie Danielu, witaj w studiu ukraińsko Fokusu. Dobry, Dobry dzień. dzień. Witaj ma. Дійсно складно починати розмову, як каже мій колега Марак, після такого сюжету, але таке життя це реальність України. І те, що ми зараз бачимо, це те, що український фронт потребує найбільше зброї. Зброї, щоб закінчити цю війну. Звісно, корупційний скандал, який вибухнув останніми днями, очевидно, поставить дуже багато запитань до української влади. І тут. Ви е, і в українському політику, ми багато з ким спілкуєтеся, і в міжнародному, і в польському. Як власне вплине цей скандал і чи вплине він на поставки зброї? Дивіться, на тут момент я можу сказати, є хороший момент, є поганий момент. Хороший момент він в тому, що. А... Tutaj poseł posłował wasz wodnarka pewnie naskazał. Antykorupcyjne organy pracują. I co? sytuacja taka dowoła efektywności tych organów? Jeśli ja mają toich, którzy chceją powiedzieć, że one pracują, to ich, którzy chceją skazać, że jest progres w Ukrainie, że do borotwy z korupcją, co może zobaczyć? Dla nich to plus. Ale ludzie, którzy są je do pomocy Ukrainie. oni także już zobaczyli skandal. Nie tylko antykorupcyjne organy, ale sam skandal. Tutaj pytania jest. No, nie sekret, że zwinuwać się nie aluna, ale że a można, ja думаю, można było trochę inaczej zareagować. Czemu ukraińska władza zareagowała tylko teraz? Możliwe, mmm, spodziewania były na też o problema sama po sobie wyrażące, a co no, ona never I tu na żal timing, to, to czasowi obstawne duże ważliwi. Ten skandal jak raz spiw padaje z wielkiej dyskusji w Brukseli pro o zamrożeniu rosyjskiej aktywy, to ich kto chce znaleźć dla dlatego, żeby tego nie robić, jak raz jego znalazł. А той, хто хоче знайти привід того, щоб сказати, є прогрес, давайте допомагати, теж його знайде. Тобто я я, салду, я б не переживав за це. Але на жаль, це знов а, kolejний, um, ще один аргумент. Противників допомоги Україні їх поки що недостатньо, але кожен наступний аргумент може на жаль там поміняти всю ситуацію. Ну звісно, Україна зараз в такому моменті, що по-перше, ми чекаємо на рішення про замороження активи. По-друге, тільки пролунав звіт європейської комісії про те, що Україна має шанси на прискорений вступ до європейського союзу, і тут ми даємо аргументи для таких лідерів, як, наприклад, Віктор Орбан, що. Подивіться не все так добре, і може не треба поспішати. І тут питання моє до вас, як до експерта, як українській владі е, правильно. Е, Відкомунікувати з західним партнерам про те, що робота все ж таки ведеться, і Україна заслуговує на те, щоб стати членом європейської родини. Ну, по перше, реагувати оперативно на всі звинувачення, на всі корупційні скандали, які в Україні трапляються, на жаль, а тож, треба було зреагувати набагато швидше. Всі знали, яка яка реальна ситуація. Я за Віктора Орбан особисто не переживаю. А він багато в чому Україні заважає, але як на мене, проблема не в ньому. nie znając, co zboczytne w niemu, a w, w zupełnie mniejszych drżawach, w wielkich drżawach Europy, jaki stoi za pleczem Wiktora Orbana, chowają się tam i tak naprawdę sprawdziwony. występują. A kto tam no, Ja думаю, tam i nasi niemiecki koledzy i francuski, jeszcze bardzo kto. Im wszystkim duże zróczno z powodu tego, że na tej dyplomatycznej periode'wi stoi Wiktor Orban i wsiął w porowynę pokladę na niego. Ale po o konsensusu w W EU nie ma. To, to nie tylko Wiktor Orban zaważa w Ukrainie. Ja bym za niego nie пережwał, ja tylko z Sza, e, tam problema. Tam taki takie pro te Ukrainy, korupcyjni skandali, jak raz dużo rezonują. Nie tylko w suspilstwie, ale i w otoczeniu Donalda Trumpa. No w seredynie republikańców, czy tam zachali prawych, prawych politycznych sił. Co Oberty. Tu, ja думаю, to bardzo większa problema niż, niż z Wiktorem Orbanem czy w Europie. No i powraca się do tego, co zapytała moja kolega Julia, czy w razie ten skandal, w na postawkę zbroi, bo my rozumiemy, że ta najbliższa, uspieszna zbroja, osobliwie jaka zachęcaje między innymi do krytycznej infrastruktury czy czyli mierni kwartały to amerykańska zbroja. I w Białym Domie przyjmuje i w Białym Domie przyjmuje decyzje. I co tak. to przyjmuje i Donald Trump i jak win poczuje taki ...message, to Ну, я думаю, що поки що воно не вплине на ставлення Дональда Трампа. E, з, дуже, я б сказал, um, e, з, з приводу дуже прагматичного підходу його адміністрації щодо України, e, то тобто так довго, якщо він e, зброю продає, а не дає безкоштовно, то я думаю, що навіть корупційні скандали там не будуть впливати. Але чим ближче. До um, проміжних виборів в США, а ну приблизно один рік залишився, то це буде небезпечним. Тобто, якщо Україна знову стане частиною um, виборчої кампанії uh, в США, тоді буде дуже важко Дональду Трампу сказати, що навіть попри всі корупційні скандалі попри попри гроші, які які США заробляють, йому треба буде зайняти дуже чітку позицію щодо України щодо Росії. Це небезпечно, uh, але я думаю, це більш навесні, аніж зараз. Ну, але чи у внутрішньої аудиторії Америки є такий запит про те, щоб говорити все таки про зовнішні якісь питання? Бо Україна це зовнішнє питання, ніж про внутрішні. Ну ось тут аргумент дуже зручний. Тобто можна сказати, що якраз треба сфокусуватись на внутрішніх питаннях. Бачите, ми назовні що нам взагалі допомагати Україні, якщо там наша через росі... океан. А, ну не тільки через океан, але якщо ми надаємо допомогу, а вони її розкрадуть, то є взагалі навіщо допомагати? Ну, але Америка не надає нам допомоги, вона продає зброю. No, pamiętajcie y, pamiętaj też, co skazał Donald Trump. My tak bardzo to dajemy, dalej, de wony, dawaj, będziemy oprowizyry. To, to, dużo, można skazać, że muszę mm -hmm. wony tak powierzyć. A jeszcze wspominając troszkę temu, powrócił do Polski. Polski Orlen podpisuje e, z naftohazem dohwiór pro współpracy. I tam idzie mowa o same postaczania amerykańskiego LNG w Ukrainie. na czy chorsze rozwiązanie, jakie, no, będzie przybudkowym ja dla wszystkich trzech nie tylko dwóch, ale trzech stoliny. No, ja zgodę, bo będzie będę dla wszystkich stron. Tu trzy pytania, w to na nas Ukraina może zachęcić gazową infrastrukturę. infrastruktury. O to kluczowe pytania, tak? A póki co, jak się ja rozumiem, a... schowy gazu nie poszkadzili. To można, można ty gaz. A tu w zahalili prywódkowym, ja bym pytanie, czy przybudkowym my bierzemy do uwagi tylko finansowy aspekt? No i polityczny, tak? geopolityczny aspekt. A co polityczny, jak na mnie, może możliwe, nawet być ważnym za finansowej budę. Bez amerykańskiego gazu wciąż tak e, Polska sprzedawała e, energoresursy Ukrainy? Jak te to znie, ale tak i było e, że w przeszłości, szczególnie kiedy pojawiły się problemy na e, dwustronnych ukraińsko-rosyjskich odnośnych. Wiele razy tak było. Ale zaraz polityczny aspekt dużo ważny. To jak pozbyć z rosyjskich energiorosyjnych w, w Europie? a nie wszyscy chcą, co robią, to jest znowu tam gorsze, na Słowacji i tak dalej, a tu mają one, no są takie maleńkie. Ale LNG też no. zakupiła je Francja, w Burecie, dosyć bardzo. Tak, tak. A, I otóż, czym większy amerykański obraz w Europie, tym mniejszy rosyjski wpływ. To jest polity, polityczny aspekt jest duży, ważny. Dla Polszy, jest absolutnie e, To ta, jest także finansowa, finansowa korzyść, ale polityczna korzyść, dużo ważna i w ono cie trzyma u fokusu, no, u, u, u amerykańskiego centralną Europę. A jaką korzyść ma Ukraina samemu z po pierwsze, takoż, nie, to ma cie i postawki no to Amerykanie nie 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 tak jak Rosjanie, jak to bywało w minionym. E, e, to to na postawok po pierwsze, e, po drugie ten polityczny aspekt. Ja думаю, też dużo ważny e, to to czym większa groszej w Ukrainie, tym większy politycznego fokusu amerykańskiego też e, do Ukrainy. Nie tak lekko, no, inaczej. zajty na rynek lekko, a wejty też z niego, kiedy tam dużo groszej e, wkładano, już nie tak lekko. Але якщо вже говоримо про Білий Дім. Власне є заява держсекретаря Сполучених Штатів Марка Рубіо. Він говорить, що США вичерпали потенціал для посилення санкцій проти Росії, і якимось дивним чином ця заява співпадає якраз з корупційним скандалом. Як можна оцінити цю заяву? Що це означає? Те, що все таки тепер Сполучені Штати перекладають відповідальність за тиск на Росію тільки на Європу? No, c, ja w zachodniej skazał, że niespodziewanka dla Europy, takiej, ja myślę, mamy takiej deklaracji wzięłona, ale z z boku Szyja, kilka miesięcy temu, šo, w tym, że c w zachodniej pytania Europy, a nie a nie Szyja. Tut na żalce, ja argument prokorupcja ukraińskiej dużo zruchny, to muszę sankcji w Szyja takie, one oznaczają dejaki koszta Szyja. Możliwe one taki wielkie. Jak my, jak my, думają, jak ludzie myślą, ale wszystko takie jest koszt. I znowu, to pod pytaniem, a dlaczego USA mają te swoje pieniądze, jeśli Ukraina robi też robi? Ono duże, duże rezonuje z amerykańskim społeczeństwem, to trzeba, trzeba rozumieć. Ale jak na mnie, w zasadzie amerykański fokus, on toчно zmienia się i z Europy na Chiny. Amerykancy będą w Europie To, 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 to nam trzeba już przygotować jest do zosymi, strategicznej księgki. Sytuacja będzie inna, fokusu będzie mniejsze, pieniędzy będzie mniejsze i ja domyślam się, że ukraińskich wisk w Europie będzie mniej. Póki tym Rumunia, ale tylko poczale z Rumunii, a, a ja domyślam że po czerwcu będą też krainy. Toż y, Sankcje, pierwszy element, pierwsza czastynka pierwszy puzzle, a już później pójdą do innej. Nam wszędzie taki trzeba będzie robić więcej, jak mówię, pro Europie. Tobто to, to sankcje to tylko początek. My się mówiliśmy już o że pro zamrożenie aktywów. Norwegia chciała, do tej pory przynajmniej był taki komunikat, że ona chce piecylity belić swoimi 100 miliardami euro. Ale, to też zbić może to zbić opstawen. Chcę że to zbić opstawen. Ale dzisiaj dniu pro inna давайте зробимо це разом з Євросоюзом. Не будемо тільки ми вкладати кошти. Тобто це видно задній хід Норвегії. І тут питання, чи ці кошти, або чи та розмова, переговори Євросоюз, Норвегія, Бельгія, ну попадуть, закриються в тому році. No przynajmniej takie były spodziewania, między innymi, premiera Donalda Tuska, jak mówił, że do końca roku trzeba to zrobić hajno No i też він skazał dosyć ważliwy słowa, że do w Rosji do rzeczy nie takich dużo. I ci jak raz jak aktywizm nabyłby się dobre w Ukrainie. Tak po pierwsze, ja myślę, że grości jest bogato. Eee, to nie grości, nie wystarczają, a nie wystarczają polityczne woli, dla tego, żeby znaleźć. Eee, jakże buty bardziej kreatywnym, to ja myślę, że one znajdę. Eee, czy obowiązkowo do końca roku, możliwe, nie aż tak szybko, ale eee, ja myślę, eee, że na początku stycznia toczno, że eee, ryśenia maje buty. Eee, scenarii na można to Ja może trzy skazać, jakie zaraz na w, w Brukseli wony, w im spodobają się. Pierwszy, to a, zabrać rosyjskie aktywy. No, wie, ja bym powiedział, a, dla nas najkrasi. Tak, no. to, to, to A drugi drugi drugiej uh, trzeba będzie wypuszczać nowe eurobondy uh, dla Ukrainy. Trochę, ja думаю że kontrowersyjno-polityczne, szczególnie dla tych państw, które nie chcą prowadzić taką politykę. Tutaj wszyscy znają, kto na pierwszym miejscu, to Niemcy. A, Німеччина завжди проти нових бондів. E, і e, третій сценарій, який напрацьовується, на жаль, це сценарій, щоб дозволити Україні e, провести банкрутство. До e, я... якого схиляються? Ну, no, схиляються до першого. Якщо треба буде альтернативний e, сценарій, це другий. Якщо не буде політичної волі, не буде консенсусу, то руки трохи зв'язані маємо маємо в європейських так. Дякуємо за ваші Дякуємо. коментарі. Даніель Шеліговський, аналітик польського інституту міжнародних справ, був гостем нашої студії. Я лише хочу додати, що є повідомлення коментар президента Зеленського, який сказав, що не спілкувався з Міндічем від початку розслідування, бо іде війна, а у стані війни президент країни не може мати друзів. Сподіваємось. спілкувався чи не спілкувався, але маємо надії, що всі причетні до того, що українці сідать в темряві. Bez elektryki będą pokarani.